Wiewiórki i bobry, dzień dobry. Tam kopie Piotrek. Jesteśmy na bombowcu. Pierwszy raz od długiego, długiego czasu. Tutaj jakiś pan Anglik też ma pozwolenie na to pola. Na bombowcu długo nas nie było, więc przypomnę historię tego pola. W tamtej części leży rozbity bombowiec. Jest tragedia, jest mnóstwo złomu. Ciężko się przez to przekopać. Trochę fantów nam wyszło. Wyszły jakieś strabendy saksońskie na nim. Wyszło trochę Rzymków, tam gdzieś na wprost Piotrek dziabnął fibulę. Ja tutaj, gdzie on w tej chwili jest, wykopałem dwa ładne Rzymki rok po roku. Towar szedł. Co dzisiaj? Dzisiaj guziki. Ten taki ładny, pozłacany. Nie wiem, widzicie pewnie w tej części pozłotę. Z tej strony ona błyszczała jeszcze lepiej spod ziemi, było jej więcej. Film tego nie oddaje, ale ten guzik naprawdę jest mocno pozłocony, tak suto. Poza tym kilka innych guziczków i na razie nic, zobaczymy, jak będzie. Piotrek się chwali, mówi, że ma jakieś dwie monetki. U mnie na razie lipa, trochę guzików, mnóstwo ołowiu, kilka jakichś innych detali. No i teraz krowia fibulka. Krowia czy też owcza, GB 8898. Pozdrawiam oba roczniki. To już takie do pozdrowienia, nie? Tak, takie fanty dzisiaj nam idą. Nie ma naprawdę mocy. I to chyba będzie ukoronowanie naszego dzisiejszego wypadu, moi drodzy. Noż kurde, na wacie, powiem wam, błyska pięknie. Sreberko, no patrzę, mordka taka. No brzydka jest, brzydka jest, bardzo brzydko odwzorowana monetka. No ale myślałem, że jakaś silikła rzymska. Rzeczywiście ten rzymski nos i tak dalej. Jest radocha, tutaj oblazło ze srebra. To już tak mi śmierdzieć zaczęło. Obracam na drugą stronę, wyciągam lupę, mimo wszystko dalej podniecony. Tutaj też oblazło ze srebra, a tutaj czytam Canterbury Muzeum. Kurwa, przepraszam, kopia. Kopia monety. No ten wyjazd nie jest dobry. Co wam mam mówić? Ale kurde, Max. Ale powiększmy cesarza. Tak, jest cesarz w przepasce, w opasce. Masakra. I tak, moi drodzy, to by było na tyle filmiku. Ja długo się biłem z myślami, czy powinniście go w ogóle zobaczyć, czy jest sens pokazywać takie Pierdoły. No bo takie życie jest poszukiwacza, wiecie, raz pogoda położy się krzyżem na planach i nie uda nam się pokopać, innym razem, nie mam pojęcia, sprawy osobiste zmuszą nas do tego, żebyśmy zostali w domu, choroba, a kiedy indziej pole nie jest łaskawe, tak jak tym razem. Kurczę, Muzeum Canterbury. Ja tego nie przeżyję. Dramat. Dramat. No i tak się biłem z myślami, no ale właśnie ten fragment z tym falsyfikatem był na tyle wesoły, że postanowiłem, zdecydowałem się, że jednak będzie taki króciutki film z poszukiwań, taki bezsensowny. Piotrek wykopał kilka monetek, trafił 3 monetki bodajże, w tym przepięknego pensa George'a V z lat 20. XX wieku. Śliczna monetka, naprawdę zachowana w pięknym stanie. Wyszło nam jeszcze po parę guzików, jakieś brązy powychodziły. No i taki był finał sprawy. Nie było sreberka, więc nie było gawędy z malowanej skrzyni. Chociaż nie, może tak właśnie na zakończenie słów parę o Knucie jeszcze, zanim przejdziemy do jego synów, do Harolda i pierwszego, Harolda I Zajączej Stopy i Hartknuta, Twardego Orzecha. <laughs> Ten to miał imię, nie? Słuchajcie, Knut był na... No to był naprawdę mąż stanu i wódz. On się i prać umiał, i imponował, i pociągał za sobą masy, i uchodził za nadzwyczaj religijnego, jak na tamte czasy. No, robił robotę, był politykiem, niewątpliwie całą gębą. Kapitalnie wszczelona pielgrzymka do Rzymu, która przyniosła niemalże takie stuprocentowe ugruntowanie tego jego Imperium Północy. Gdyby wtedy ono przetrwało, kto wie, czy do dzisiaj by nie trwało. Cała mapa świata by się zmieniła, cała polityka. On planował wydać swoją siostrę za Konrada chyba, ówczesnego cesarza Świętego Cesarstwa Rzymskiego. Niesamowity, niesamowity związek się kroił. No niestety jego córka pojechała do Włoch, zapadła tam na chorobę i po 10 miesiącach odeszła. Odszedł też Knut, nie zrealizowawszy swoich planów do końca, podbił co miał podbić, nie zdążył tego wszystkiego ugruntować, jeszcze jego wrogowie pokroju Magnus, który później walczył z jego synem, gdzieś tam zakopali topory wojenne, ale ciągle byli gotowi do tego, aby interweniować i upomnieć się o swoje. I słuchajcie, no, synowie niewiele przeżyli Knuta, ledwie o dekadę. Gdyby oni jeszcze pożyli, być może także inaczej potoczyłyby się losy Imperium Północnego. Imperium, które, przypominam, było zarządzane w zarządzie, stworzone było przez Piasta po kądzieli. Knut był siostrzeńcem Bolesława Chrobrego, więc w jego żyłach płynęła piastowska krew. No i tyle, moi drodzy. Tyle o Knucie. W następnym odcinku z Malowanej Skrzyni przeniesiemy się na chwilę do Kentu. No tutaj jeden z aspektów dalszej części historii się rozgrywał. W ostatnich gawędach lataliśmy tak po całej Anglii. Czas wrócić do Kentu, nie? No i tyle. Dziękuję wam za uwagę. Taki film przygłupek. Wykopki bez efektu. Pole nas skopało. Jeżeli to obejrzeliście, to ja was naprawdę szczerze przepraszam. Bądźcie zdrowi, bądźcie uśmiechnięci. Hej, hej, pa, pa.